Witam, tu Jarema. Dziś jest 31 sierpień. Pogoda no normalnie przesada. Jeszcze lato. Leje zimno. Przyszłem na pasiekę, żeby zabrać cegiełki z ostatniego leczenia. Małe odkłady zostały po okrągłej jednej. O, to zabieramy. Oczywiście jakiś szkwał się tu szykuje. No i rozpoczynamy zakarmianie zimowe. Pszczoły oczywiście nie latają w taką pogodę, to i kurde pies z kulawą nogą nie wyłazi. <coughs> Tutaj dostały po dwóch takich, po dwa takie małe krążki na rodzinę. No, trzeba by... Ale się przyssało. No, oczywiście nie pootwierałem nic. O, pokitowane. No dobra. Zabieramy to wszystko i zaraz zaczynamy montować. Zaczynamy montować podkarmiaczki. Zalewamy i trzeba dać sobie spokój na dzisiaj. No i taka pogoda, ale deszcz pada tu jeszcze pod drzewami, to jak cię mogę. I tak, takie coś. I tu się wcale nie zanosi na poprawę w najbliższych dniach. A zakarmiać już czas najwyższy. Leczenie kwasem mrówkowym przeprowadziłem dwukrotnie.
Przeprowadziłem dwukrotnie w takich dawkach mniej więcej po jednej płytce, a dwie małe takie na rodzinę. No i teraz, żeby móc zakarmiać, muszę wyjąć kratę do połowu pozyskiwania propolisu. Bez tego nie damy rady zakarmić. Ważne, żeby pajączki pootwierać. I zakładamy podkarmiaczkę. No oczywiście to skucha. I używam też takich przykryć z tego względu, że jest mniejszy zapach syropu. Nie ma jakichś tutaj chęci rabunków przez inne pszczoły. Dobra, to resztę sprzątamy później. Wróbel mi przeszkadza, dobra. Powinno być dobrze. Tutaj była płytka pojedyncza. Już zmniejszyłem gniazda do 8, 9 ramek w niektórych rodzinach. Zmniejszyłem do 8, 9 ramek. I dobra. Zalewamy to towarzystwo.
Jeszcze pszczoły trzeba nauczyć tutaj wchodzić. Czyli zamaczamy kijek. Mam nadzieję, że tu i smarujemy. Później zajrzymy, zobaczymy, czy coś tam działają. Mam wrażenie, jakby ten dzbanek był dziurawy. A nie jest. No dobra. Dobra, to teraz tutaj spróbujemy.
No dobrze, to by było 3 litry. Jeszcze muszę nauczyć pszczoły. Patyczek namaczamy. Opieramy tutaj. No dobra. Już powinny sobie dać radę, bo widzę, że już wchodzą. Powoli wchodzą, to i wejdą. Teraz z tej strony. No i tak. I 3 litry. Po 3 litry dajemy. Na wypadek, bo tak już miałem, że po prostu się nie nauczyły. Oj, to nie miało być tak. No. Teraz pociśniemy z wiadra. Mniej więcej tyle jest 3 litry. I czyściej, i szybciej. Oczywiście patyków brakło. Musimy wymierzyć od ramki. Mniej więcej.
Od ramki. Pszczoły jak się już nauczą, to będzie ok. Ale bywało tak, że po prostu przyszłem na drugi dzień, a tu nic nieruszone. A w ten sposób to one sobie wejdą śmiało. I lejemy. Oczywiście syrop jest zrobiony z ziołami. Ziół nigdy nie żałuję. Sprawdzimy teraz, czy pszczoły się nauczyły wchodzić. Tu jak najbardziej. Oczywiście musi się utopić, no bo jak? Bez topienia nie ma zabawy. Dobra, ja sobie później resztę sprawdzę, a teraz tak wyrywkowo co którąś rodzinkę. Tu wystarczy, że jedna będzie, to już zaraz będzie alarm, że jest coś do jedzenia. No i dobra. Podkarmianie, czy zakarmianie, znaczy zakończone. Pierwsza tura jest zakończona. Na dzisiaj skończyłem. I tak, pszczoły na 8, w większości na 8 ramkach, niektóre na 9 ramkach, 3 odkłady są te i tamten, i tutaj te dwa, to są na 6 ramkach. Leczone były paskami, słabsze rodziny miały paski, chyba 8 rodzin. Izolacja matek i w okresie bezczerwiowym po jednej tabletce. No i teraz 2 razy były dawane płytki z kwasem mrówkowym. No i teraz zakarmianie. Pierwszy dzisiaj raz. Widzę wielkie poruszenie.
Ale pszczoły, widzę, noszą pyłek dzielnie, dobrze, niech noszą. Rano była kiepska pogoda, zresztą wspominałem, a teraz się trochę polepszyło, choć rewelacji dalej nie ma. Myślę, że za 3 dni powtórkę zrobimy. Znaczy no kolejny raz, kolejny ten, myślę, że 4-5 razy trzeba będzie wykonać taki manewr, dopóki będą pobierać. Jeżeli nie będą chciały, to znaczy, że już jest maks. No i później jakiś przegląd przed zimą. Jeszcze jakaś tam redukcja gniazda. Zobaczymy na bieżąco, jak to będzie. I tyle. Os w tym roku jest multum. Normalnie nie do wytrzymania z nimi. Nie wiem, co tutaj na nie wskórać. Nie przy ulach, ale tam w magazynku to mam normalnie mnóstwo. No a tam jeszcze widzę, nawłoć kwitnie. Tak czekałem, że aż ta nawłoć zakończy kwitnienie, ale to jeszcze trochę. W sumie już gdzieniegdzie już brązowe się robią. Także już może być końcówka. I postanowiłem już zacząć zakarmiać. No. A pszczoła sobie harcuje fajnie. No takich widoków będzie brakować zimą. Dobra, to tyle. Ja się zawijam. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Coś tam nagramy. Na razie.